Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o dodatkach do tynków, które można zrobić samemu w domu. Dlaczego warto dodawać dodatki do tynku? Dodatki do tynku poprawiają jego właściwości, takie jak plastyczność, dzięki czemu tynk łatwiej się nakłada i wygładza. Przyczepność, dzięki czemu tynk lepiej trzyma się podłoża. Odporność na pęknięcia, dzięki czemu tynk jest bardziej trwały. Odporność na wilgoć, dzięki czemu tynk jest bardziej odporny na działanie wody. Jakie dodatki najlepiej stosować? Istnieje wiele różnych dodatków, które można stosować do tynku. Jednymi z najpopularniejszych S A, mleko. Dodanie mleka do tynku zwiększa jego plastyczność i przyczepność. Mleko działa również jako spoiwo, co sprawia, że tynk jest bardziej odporny na pęknięcia. Skrobia. Dodanie skrobi do tynku zwiększa jego plastyczność i przyczepność. Skrobia działa również jako spoiwo, co sprawia, że tynk jest bardziej odporny na pęknięcia. Mleko to dodatek, który jest łatwo dostępny i stosunkowo tani. Aby użyć mleka do tynku, należy dodać je do wody, w której rozrabia się tynk. Proporcje mleka do wody zależą od rodzaju tynku i pożądanej konsystencji. Skrobia to kolejny dodatek, który jest łatwo dostępny i stosunkowo tani. Aby użyć skrobi do tynku, należy rozpuścić je w niewielkiej ilości zimnej wody, a następnie dodać do wody, w której rozrabia się tynk. Proporcje skrobi do wody zależą od rodzaju tynku i pożądanej konsystencji. Pamiętaj, że dodatki do tynku należy stosować z umiarem. Zbyt dużą ilość dodatku może spowodować, że tynk będzie zbyt miękki lub zbyt twardy. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o prostych dodatkach do mieszanek tynkarskich, które możesz zrobić własnymi rękami. Pierwszym dodatkiem, o którym chcę wspomnieć, jest sol. Sol dodana do tynku poprawia jego przyczepność do podłoża, a także zwiększa jego wytrzymałość na działanie wilgoci. Dodaj około onej łyski soli na onej wiadro tynku. Kolejnym popularnym dodatkiem jest wapno. Wapno dodane do tynku zwiększa jego elastyczność i odporność na pękanie. Dodaj około dwóch łyzek wapna na onej wiadro tynku. Jeśli chcesz, aby tynk był bardziej plastyczny, możesz dodać do niego detergent. Detergent zmniejsza napięcie powierzchniowe wody w tynku, co sprawia, że jest on bardziej plastyczny i łatwiejszy do rozprowadzenia. Dodaj około dwóch łyzek detergentu na onej wiadro tynku. Innym popularnym dodatkiem jest proszek do prania. Proszek do prania działa podobnie do detergentu, zwiększając plastyczność tynku. Dodaj około dwóch łyzek proszku do prania na onej wiadro tynku. Ostatnim dodatkiem, o którym chcę wspomnieć, jest klej P V A. Klej P V A dodany do tynku zwiększa jego wytrzymałość i odporność na wilgoć. Dodaj około onej łyski kleju P V A na onej wiadro tynku. Pamiętaj, że dodatki do tynku należy stosować z umiarem. Zbyt dużą ilość dodatku może negatywnie wpłynać na właściwości tynku.